Poprzedniego pierwowzór namiocie Otto Ernsta zu Eulenburga.
Miecze.
Rastenburga. Wszystko, co wiemy o dawnym Rastenburgu, który był królestwem w Kętrzynie, zawdzięczamy Adamowi. On spisał pierwszą kronikę Rastenburga, a także spisał Pielgrzyma. W 1500 roku zakonnicy krzyżaccy, kiedy wybudowali tutaj miasto, pogrzebem brała udział w orszaku pogrzebowym Ernsta i wisiała nad jego miejscem pochówku w kościele w Gelinach aż do tysiąc najważniejszych, najbardziej świętych. W 1900 roku na terenach europejskich nie istniała żadna fabryka porcelany. Wszystko
Dużo, dużo. Chodzili na trzeci film.
Powiecie na małą podróż w czasie? Był budowlą trójskrzydłową, zamkniętą od strony zachodniej. W kolejnym, XV stuleciu mieszczanie buntowali się przeciwko Krzyżakom. Rastenburg był korzystnie położony. Już w 1545 roku książę Albrecht założył tu szkołę, jedną z najstarszych w dawnych Prusach. Pod koniec XVII wieku przebudowano zamek, a budowla straciła wtedy swój średniowieczny, obronny charakter. Kiedy w tutejszej szkole ogłoszono wakantne stanowisko prorektora.
No i nastał XIX wiek. Od 1818 roku Kętrzyn był siedzibą powiatu. Niespełna 50 lat później utworzono połączenie kolejowe z Królewcem. W mieście zaczął rozwijać się przemysł. Powstały cukrownia, browar i młyn. W tym czasie zbudowano liczne ważne budynki: ratusz, starostwo powiatowe, synagogę, garnizon wojskowy, czy też potem biura Urzędu Finansowego istniały w zamku do końca II wojny światowej. Największe zniszczenia przyniosło wkroczenie Armii Czerwonej. Spaliło się wówczas około 40% zabudowy miasta. Stare miasto nie odzyskało niestety dawnej świetności. Więcej szczęścia miał zamek, któremu dzięki odbudowie w latach 60. przywrócono jego gotycki charakter. Miłego zwiedzania.
Od 1936 roku aktywnie działała loża masońska. Niestety wtedy władze III Rzeszy, tak jak całej Rzeszy nie wydawali zgody, aby masoni wybudowali tutaj swoją siedzibę. Grobowie przy cmentarzu. Na poddasze była jedna sala, gdzie były prowadzone lekcje przez około Zachowała się tylko ta chorągiew oraz te krzesła. Może i Państwo powiedzą, co na tej chorągwi się znajduje. Karla Baka, ten portret został wykonany w Berlinie i później sam pokoje prokuratora, także jednym z wychodek społeczeństwie pruskie, które asymilowały z zakonu, no i też karta, aptekarza, metaliera, a także konfekcarza, a także
Ale to już było.
do szpitala w Węgorzewie. Oprócz takiej już nie można zobaczyć żadnej witraży z żadnego Rastenburga. One pierwotnie były wykonane do dawnej szkoły chrześcijańskiej.
Mhm.
A oprócz tego, że Państwa interesuje, tak to zobaczyć wybrane dla tych witraży z Pana Boga. One... No właśnie, a jeszcze co wybrano, tak się zastanawiam. Niby do marmurka przystają zakonników, ale to jest niektóre zostały wykonane są wykonane, ale okazały się zbyt drogie. No dlatego nigdy nie powstały, powstały ich, tak można powiedzieć, biedniejsze wersje. Że to były tworze takie te proste przy szkole, zwykłe. Dopiero około XV wieku narodziła się sztuka tych bardziej takich całkowicie zachowało się około 200 witraży.
No fajne to było.
Proszę Państwa, właśnie powstały te dwie chorągwie z naszego muzeum, które akurat należą do